Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak wspaniale widzieć Cię w niedzielę. Cieszę się bardzo, jeżeli przeszłaś przez cały tydzień 10-minutowych praktyk. Możesz być z siebie bardzo, bardzo dumna, dumny. Jeżeli nie, to jutro kolejny tydzień, także zapraszam Cię do praktyki porannych 10-minutowek ze mną. Napisz mi proszę po zakończeniu, jak się czujesz, co one wniosły w Twoje życie. Ja mam naprawdę nadzieję, że po każdej z tych praktyk Twój dzień wygląda inaczej, jest pełen energii i motywacji do działania. Tak jest u mnie. Pamiętaj, że Twoje zdrowie, najlepsze jakie może być, jest w Twoich rękach. To co? Zaczynamy pięknie niedzielę. Siądźcie sobie już tak jak ja, w siedzie skrzyżnym, ręce góra wdech i prawa dłoń na macie, lewa przeciąga lewy bok tułowia, góra wdech, druga strona, góra wdech, jeszcze raz, na prawą stronę, góra wdech i na lewą stronę. Ręce góra wdech i skręć się na prawą stronę, lewa dłoń na kolanie, wydłuż plecy, weź wdech, z wydechem skręć się, spójrz za siebie, przytrzymaj, oddychaj. Dobrze, ręce góra wdech i na drugą stronę. Prawa dłoń na kolanie, lewa z tyłu, wydłuż plecy, weź wdech i skręć się i oddychaj. Dobrze, ręce góra wdech i spleć z tyłu koszyczek i barki wciągną w dół, łopatki do siebie. Odsuń jeszcze koszyczek od pośladków, przytrzymaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, uwolnij już ręce, jeszcze krążenia barkami do góry, barki do tyłu. Do góry i do tyłu. Dobrze, i do przodu. Do góry i do przodu. Ok, ciało już czuje, że coś się będzie działo. Dobrze, przejdźmy do klęku podpartego. Rozpostarte palce, dłoni, kolana na szerokość bioder, stopy również, wklęsłe plecy, pozycja krowy. Zaokrąglij kot. Wklęsłe plecy, spójrz przed siebie, weź wdech. Zaokrąglij. I jeszcze raz, wklęsłe plecy. I zaokrąglij proste plecy, przejdź do szczeniaka, dłonie jak najdalej, wydłużaj boki tułowia. Czoło nie opada, tylko dłonie są przyklejone. Proste plecy.
Dobrze, wycofaj ręce. Prawa ręka do przodu, unieś ją i noga lewa do przodu, przepraszam, do góry, unieś ją wyprostowana w linii z biodrami. 1, 2, 3, 4, 5. Przyklej dłoń prawą, zrotuj biodro na zewnątrz, pięta wypchnięta, lewa ręka do góry i spójrz przed siebie, oddychaj. Zachowaj równowagę. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, przyklej lewą dłoń, biodro do maty. Jeszcze raz prawa ręka, unieś ją, wyprostuj, ugnij lewą nogę w kolanie, złap prawą ręką za kostkę. I odsuwaj jeszcze piętę od pośladka. Pośladków. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyprostuj nogę, wyprostuj rękę, odstaw na matę. Dobrze, druga strona. Unieś lewą rękę wyprostowaną, unieś prawą nogę wyprostowaną. Przytrzymaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Lewa dłoń przyklejona. Zrotuj biodro na zewnątrz, wypchnij piętę. Prawa ręka do góry. 1. Oddychaj. 2, 3, 4, 5. Dobrze. Przyklej dłoń, zrotuj biodro i ponownie lewa ręka wyprostuj, unieś się, ugnij nogę w kolanie, złap za kostkę, odsuwaj jeszcze piętę od pośladków. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Wyprostuj rękę, wyprostuj nogę, odstaw na matę. Zadrzyj palce stóp i przejdź do psa z głową do dołu. Przytrzymaj. Pośladki ciągną do góry. Oddychaj. Dobrze, prawa stopa, krok do przodu, dostaw lewą, wydłuż plecy, spójrz przed siebie i z wydechem spłyń. Ręce góra, wdech, urdhva hastasana i tadasana, pozycja góry. Idziemy dalej. Stoimy na lewej nodze, prawą nogę unieś, kąt prosty, mała utita hasta. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłonie w geście namaste, zrotuj kolano na zewnątrz. Prawa kostka nad lewym kolanem, pośladki do maty. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wróć znowu do małej Utthita Hasty i teraz prawą nogę wycofaj do tyłu, przejdź do Anjaneyasany, z tyłu noga prosta na zadartych palcach, ręce do góry, proste. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, prawa dłoń na macie, lewa do góry, noga ugięta w kolanie z przodu. 1, spójrz za ręką w górze. 2, 3, 4, 5. Dobrze, i z tej pozycji przejdziemy do Prasarita Padottanasany. Skieruj stopy do dłuższej krawędzi maty, pięty na zewnątrz, palce bardziej do środka. Weź wdech, wydłuż plecy i czubek głowy ciągnie do maty, skierowany do maty, tak jakbyś chciała dłońmi przesunąć matę do przodu, pośladki w linii z piętami. 1, Prasarita Padottanasana, pozycja namiotu. 2, proste nogi. 3, staraj się utrzymywać proste plecy. 4, możesz użyć kostek. 5, dobrze. Pięty do środka, palce, pięty, palce, pięty. I przejdziemy na początek maty i zrobimy wszystko na drugą stronę. Ok. Stoimy teraz na prawej nodze, lewa noga góra, wdech, mała Utthita Hasta, ręce do góry i przytrzymaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, dłonie w geście namaste, zrotuj na zewnątrz, kostka lewa nad prawym kolanem, pośladki ciągną do maty. 1, wydłużaj odcinek szyjny. 2, 3, 4, 5. Dobrze, przejść do małej Utthita Hasty i noga lewa wędruje do tyłu. Przejdziemy do Anjaneyasany. Z przodu noga ugięta w kolanie, z tyłu prosta, ręce do góry. 1. Oddychaj. 2, 3, 4, 5. Dobrze, lewa dłoń na macie, prawa wędruje do góry i przytrzymaj, spójrz za ręką w górze, kąt prosty z przodu w nodze, z tyłu prosta noga. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, i z tej pozycji przejdziemy do Prasarity Padottanasany, ale ja się skręcę do Was przodem, pięty bardziej na zewnątrz, palce do przodu, pochylenie tułowia i teraz prawa dłoń na macie, a lewa ciągnie do góry. 1, proste nogi. 2, spójrz za ręką w górze. 3, ciężar ciała na całych stopach. 4, 5, dobrze. I teraz lewa dłoń na macie, prawa wędruje do góry. 1, 2, 3, 4, 5, dobrze. Pięty do środka, palce, pięty, palce, pięty. I przejdźmy już do siadu prostego. Dandasana, uwolnij pośladki. I teraz ugnij nogi w kolanach. Prawa stopa tuż nad lewą, prawa kostka tuż nad lewym kolanem i jeszcze przysuń piętę lewą do pośladka. Proste plecy. Prawa dłoń pod prawym goleniem. Przysuń jeszcze tak jakby klatkę piersiową do kolana i przytrzymaj. 1, 2, mięsień gruszkowaty tutaj pracuje. 3, tam też się potrafią kumulować różne napięcia. 4, 5, dobrze. I na drugą stronę lewa kostka nad prawym kolanem, proste plecy, jeszcze przysuń piętę do pośladków, lewa dłoń pod lewym goleniem, koszyczkiem łapiemy za kolano, klatka piersiowa do kolana i przytrzymaj. 1. Kolano dobrze rotuje na zewnątrz lewe. 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji kolana na dłuższych krawędziach maty, ręce z tyłu, jeszcze kolana na boki. W jedną stronę i w drugą. Dobrze, przejdźmy do siadu skrzyżnego. Jestem przekonana, że Wasza niedziela będzie zupełnie wyglądała inaczej. Wspaniałej niedzieli Ci życzę i co? Do zobaczenia w poniedziałek. Namaste.